Zbigniew ma dzisiaj urodziny? Zbyszku, te życzenia i piosenka dla ciebie na twoje urodziny. Taki prezent niespodzianka dla ciebie. Wiesz przecież, że czas pędzi jak szalony, ale ty, Zbigniewie, biegnij za nim do przodu i realizuj swoje życiowe plany. Każdy ma jakieś marzenia. Twoje również niech się spełniają. Dużo radości i miłości twoich bliskich. Niech twoje życie będzie barwne i ciekawe. Dzisiaj pijemy szampana za zdrowie Zbigniewa. 100 lat! Dla Zbigniewa. Drogi Zbigniewie, na twoje urodziny ta piosenka i życzenia. Urodziny! Na urodziny! Niech ta melodia sprawi radości na urodziny darowana tobie dziś. Zbigniewie, żyj nam 100 lat, chociaż trochę już na liczniku masz. Niechaj marzenia szybko spełnią się, więc daj im szansę, los nie pokona cię. Uśmiechaj się, problemy pójdą w cień. Pijmy szampana, to wyjątkowy dzień. Urodziny! Niech słońce świeci ci, a szczęście przeplata twoje przyszłe dni. Urodziny! Z nadzieją w sercu graj, niech twe życie jak ta melodia trwa. Zbigniewie, urodzin twoich dzień, spojrzenie na życie swoje zmień. Życzenia niech radość sprawią ci, niech spełnią się najskrytsze sny. Drogi Zbigniewie, niech spełnią się marzenia, śmiało pchaj życie do przodu, dobrego zdrowia i miłości, pogody ducha. To, czego pragniesz, niech będzie twoje. Baw się i śmiej, w duszy radość miej. Urodziny, na urodziny, urodziny, na urodziny. Miłości, przyjaźni, wokół ciebie krąg, serca otwarte i przyjazna dłoń. Więc pijmy na zdrowie, to wyjątkowy dzień. Dzień twych urodzin, jak przemiły sen. Urodziny, na urodziny, urodziny, na urodziny.
Urodziny i szampana łyk, niech radość przyniesie tobie dziś. Urodziny, wypijmy aż do dna, nie zapomnisz na pewno tego dnia. Urodziny, niech słońce świeci ci, a szczęście przeplata twoje przyszłe dni. Urodziny, z nadzieją w sercu graj, niech twe życie jak ta melodia trwa.